Istnieje pewien rodzaj zdrady, której się nie zapomina. Tej, która pochodzi od tego, kto powinien cię chronić. Miała wyjść za mąż, ale odkryła, że jej własny ojciec zapłacił narzeczonemu, żeby ją przyjął. Na oczach wszystkich przy ołtarzu zdjęła welon i ujawniła prawdę, pozostawiając za sobą zdruzgotanego mężczyznę i całą wioskę w szoku. Ale czego nikt się nie spodziewał, to że z tego gruzowiska narodzi się najprawdziwsza miłość, jaką oboje kiedykolwiek poznali. To historia Klary i Tomasza o zranionej dumie i cichej redempcji, o tym, jak nowy początek może wykiełkować nawet z najbardziej bolesnego popiołu. Zasubskrybuj kanał, aby codziennie otrzymywać historie, które poruszają serce. Światło poranka wkradało się powoli przez okno małego domu obok szkoły, barwiąc na złoto stół, przy którym Klara przygotowywała swoje lekcje. Lubiła tę chwilę. Ciszę przed przybyciem dzieci, zapach wciąż gorącej kawy, odległy dźwięk kogutów. Tutaj, w tej zapomnianej przez Boga wiosce między wzgórzami a polami kukurydzy, znalazła coś na kształt spokoju. Ale spokój, wiedziała, to nie to samo, co pełnia. Klara miała 28 lat i dźwigała na swoich barkach ciężar kogoś, kto nigdy nie był wystarczająco dobry. Dorastała w dużej rodzinie, z hałaśliwym rodzeństwem i rodzicami, którzy rozdawali uczucia jak rzadką walutę. Zawsze była tą zapomnianą, tą, która nie płakała wystarczająco głośno, tą, która nie domagała się uwagi. Kiedy skończyła 18 lat, stała się całkowicie niewidzialna. Do tej wioski przeprowadziła się 5 lat temu, po tym jak dostała posadę nauczycielki. Była to szkoła z ubitym gruntem, drewnianymi ławkami i popękaną tablicą. Ale dzieci ją uwielbiały. Uczyła z nieskończoną cierpliwością, jakby każde dziecko nosiło w sobie cały świat. Po południu, gdy lekcje się kończyły, Klara piekła chleb. Ugniatała ciasto z siłą, pozwalając rytmicznemu ruchowi uspokoić to, co bolało w środku. Rozprowadzała chleb na targu w soboty, wymieniała na warzywa, jajka, czasem kawałek suszonego mięsa. Przeżywała. A przeżycie dla niej było już wiele, ale serce uparcie prosiło o więcej. Po drugiej stronie wioski, gdzie polna droga zamieniała się w ścieżkę, a pola rozciągały się aż po horyzont, znajdowała się farma Carvalho.
A właściwie to, co z niej zostało. Tomasz Carvalho był ostatnim z rodu, 35-letnim mężczyzną, który pracował sam, odkąd jego żona zmarła na gorączkę 6 lat wcześniej. Nie mówił o niej. Nie mówił prawie o niczym. Rutyna Tomasza była prosta. Budził się przed słońcem, zajmował się bydłem, naprawiał płoty, sadził to, co się dało. Wieczorem siadał na werandzie z kubkiem zimnej kawy i patrzył w niebo, jakby szukał odpowiedzi, które nigdy nie przychodzą. Samotność była wierną, ale ciężką towarzyszką. Farma była zadłużona. Jego ojciec zaciągnął pożyczki przed śmiercią, a Tomasz odziedziczył nie tylko ziemię, ale także rachunki. Sprzedał część stada, zrezygnował z luksusów, których nigdy nie miał, ale dziura wciąż rosła. W jedno z tych dusznych styczniowych popołudni ojciec Klary pojawił się na werandzie Tomasza. Pan August był szerokim mężczyzną o niskim głosie i autorytarnym sposobie bycia. Przyjechał z daleka, z stolicy, gdzie rządził biznesami i ludźmi twardą ręką. Tomasz znał go z widzenia, ale nigdy nie zamienili ze sobą więcej niż pozdrowień. Tomasz, przyszedłem porozmawiać o interesach, powiedział August bez ogródek. Tomasz skinął głową, zapraszając go do usiąść. Nalał kawy. Czekał. Moja córka Klara mieszka tutaj. Znasz ją? Pani nauczycielka, tak. Znam z widzenia. Dobra dziewczyna, pracowita, ale skomplikowana. Tomasz zmarszczył brwi, ale nic nie powiedział. Potrzebuję męża, a ty potrzebujesz pieniędzy. Następująca cisza była gęsta. August położył na stole kopertę, grubą i ciężką. 30 000. Spłacę dług farmy. Pobierzesz się z nią. Zajmiesz się nią. Proste. Tomasz spojrzał na kopertę, jakby była wężem. Część niego chciała odmówić od razu, ale druga część, ta zmęczona, zdesperowana, która widziała farmę dziadków wymykającą się z palców, zawahała się. Dlaczego ona o tym nie wie? Zapytał zdławionym głosem. Bo nie musi wiedzieć. Pomyśli, że ją chcesz i będzie szczęśliwa. Wszyscy wygrywają. Tomasz przełknął ślinę. Pomyślał o ziemi, o zwierzętach, o obietnicy, którą złożył ojcu na łożu śmierci. Pomyślał o Klarze, o cichej dziewczynie, która witała wszystkich na placu, i zgodził się. Klara była w kuchni, gdy pojawił się ojciec. Nie widziała go od miesięcy, a niespodzianka przyszła z uczuciem ścisku w piersi. August nigdy nie odwiedzał bez powodu. Klara, przynoszę dobrą wiadomość. Otarła ręce o fartuch podejrzliwie. Rozmawiałem z Tomaszem Carvalho. On chce się z tobą ożenić. Klara otworzyła szeroko oczy. Tomasz, samotny rolnik, który ledwo z kimś rozmawiał?
Tato, ja go ledwo znam. Poznawanie przyjdzie z czasem. To porządny człowiek. Ma ziemię, ma nazwisko. Dobrze się tobą zaopiekuje. Chciała powiedzieć nie. Chciała krzyczeć, że nie jest bydłem do negocjacji. Ale coś w głosie ojca, intonacja, której nigdy wcześniej nie słyszała, prawie czułość, sprawiło, że zawahała się. Poprosił o ciebie, Klara. Poprosił naprawdę. I to ją złamało. Myśl, że ktoś wreszcie ją wybrał. Nie z obowiązku, nie z litości, ale dlatego, że chciał. W ciągu następnych dni Tomasz kilka razy pojawił się w szkole. Przynosił drewno do pieca, pomagał naprawić drzwi, które się zacinały. Rozmawiali niewiele, ale Klara czuła w nim coś dziwnego, powściągliwą, prawie niezdarną życzliwość. Poprosił ją o rękę w deszczowe popołudnie, na werandzie jej domu. Trzymał kapelusz obiema rękami, wzrok utkwiony w ziemi. Wiem, że nie jestem człowiekiem od pięknych słów, ale chciałbym, żebyś została moją żoną. Klara poczuła, jak serce jej przyspiesza. Spojrzała na tego dużego mężczyznę o spracowanych dłoniach i zmęczonym spojrzeniu i zobaczyła coś, czego nigdy nie miała – szansę na bycie kochaną. Tak, odpowiedziała, głos jej drżał. Zgadzam się. Skinął głową, odetchnął z ulgą. A gdy odszedł, Klara objęła się ramionami i pozwoliła łzom płynąć. Łzy nadziei. Przygotowania do ślubu były proste. Klara uszyła sobie suknię z prostego białego materiału, który lśnił w świetle. Kobiety z wioski pomogły ozdobić kościół polnymi kwiatami. Wszystko wydawało się idealne. W przeddzień ślubu Klara poszła na farmę, aby dostarczyć kilka upieczonych przez siebie bochenków. Tomasza nie było w domu, ale usłyszała głosy dochodzące z obory. Z ciekawości zbliżyła się i wtedy usłyszała. 30 000, Tomasz, masz, jak ustalono, głos ojca. Klara zamarła. Ukryła się za lekko uchylonymi drzwiami, serce waliło jej jak młotem. August, ja... Głos Tomasza brzmiał napięty. Nie musisz dziękować. Ty spłacasz swoje długi. Ona znajduje męża. Wszyscy wychodzą na tym dobrze. Ona nie wie, prawda? Oczywiście, że nie. I nie musi wiedzieć. Kobieta tak ma. Wierzy w to, co chce wierzyć. Klara poczuła, jak świat się rozpada. Nogi ugięły się pod nią. Chwyciła się ściany, żeby nie upaść. 30 000. On jej nie chciał, nigdy jej nie chciał. Została kupiona, jak bydło, jak rzecz.
Wyszedł stamtąd w ciszy, idąc jak automat do swojego domu. Zamknęła się w pokoju. I przez pierwszy raz od lat płakała, aż nie zostało jej więcej łez. Następnego dnia Klara obudziła się z opuchniętymi oczami i pustym w piersi. Ubrała białą suknię, przypięła welon, spojrzała na siebie w lustrze i zobaczyła obcą osobę. Ale tak było. Kościół był pełen, dzieci ze szkoły sypały płatki. Ksiądz uśmiechał się. Tomasz czekał przy ołtarzu poważny, z dłońmi złożonymi. Gdy Klara weszła, poczuł coś dziwnego w piersi. Była piękna, ale w jej oczach było coś nie tak, coś wygasłego. Celebrans rozpoczął ceremonię, czytał pisma, mówił o miłości i zaangażowaniu. Klaro, czy przyjmujesz Tomasza za męża? Cisza. Klara podniosła twarz. Spojrzała na Tomasza i wtedy głosem mocnym i czystym powiedziała: Zanim odpowiem, chcę, żeby wszyscy tutaj znali prawdę. Po kościele przeszła szemranina. Mój ojciec zapłacił 30 000 złotych, żeby ten mężczyzna ożenił się ze mną. Zapadała absolutna cisza. Nie jestem wyborem, jestem transakcją. Tomasz zbladł. August uniósł się wściekły. Klaro, oszalałaś? Odwróciła się do ojca, oczy błyszczały od stłumionego bólu. Oszalałam? Czy wreszcie przejrzałam? Potem powolnymi i celowymi gestami zdjęła welon. Podała go księdzu i wyszła z kościoła, zostawiając za sobą chaos. Tomasz stał jak sparaliżowany, podczas gdy cała wieś eksplodowała szeptami. W następnych dniach Tomasz nie robił nic innego, tylko pracował do wyczerpania. Naprawiał płoty, które nie potrzebowały naprawy. Orze pola już zaorane. Cokolwiek, żeby tylko nie myśleć, ale w nocy, gdy cisza pochłaniała gospodarstwo, widział jej twarz. Słyszał jej głos odbijający się echem w kościele. Jestem transakcją. Nie spał, nie jadł porządnie. Wina była ciężarem, który zgniatał mu pierś. August zniknął z wioski upokorzony. Ludzie gadali. Tomasz stał się celem oceniających spojrzeń na targu, ale on nie przejmował się. Zasługiwał na każde z nich. Co go jednak trawiło, to coś innego. Odkrycie, że gdzieś między oświadczynami a ołtarzem zakochał się w Klarze na serio. W tym, jak uśmiechała się do dzieci, w jej nieskończonej cierpliwości, w jej cichej sile. A teraz go nienawidziła. Słusznie. Tydzień po ślubie, który się nie odbył, Tomasz poszedł do banku.
Wziął pieniądze, które zapłacił August. Każdy grosz. I poszedł je zwrócić. Klara była w kuchni, gdy usłyszała pukanie do drzwi. Pomyślała, żeby nie otwierać. Ale coś ją skłoniło, żeby pójść. Tomasz stał tam, trzymając kopertę. Zwróciłem, powiedział, głos miał zachrypnięty. Każdy grosz. Nie chcę niczego, co pochodzi z tego. Stała w milczeniu. Klaro, ja nie mam usprawiedliwienia. Przyjąłem pieniądze, bo byłem zdesperowany. Gospodarstwo, długi. Westchnął głęboko. Ale to nie jest usprawiedliwienie. Wykorzystałem cię i jest mi przykro. Przykro mi nie zmienia tego, co się stało. Wiem. Opuścił wzrok. Chciałem tylko powiedzieć, że miałaś rację. Nie zasługiwałem na ciebie. Ale... Głos mu się załamał. Ale gdzieś, Klaro, zacząłem cię naprawdę chcieć. Nie wiem kiedy. Może kiedy zobaczyłem, jak uczysz dzieci, albo kiedy spróbowałem twojego chleba, albo kiedy uśmiechnęłaś się do mnie na werandzie tego deszczowego dnia. Klarze zacisnęło się w gardle. Nie proszę o przebaczenie. Nie mam tego prawa. Chciałem tylko, żebyś wiedziała, że nie byłaś dla mnie transakcją. Przynajmniej nie na końcu. Położył kopertę na werandzie i odwrócił się. Tomaszu, zatrzymał się. Dziękuję, że powiedziałeś mi prawdę. Nawet jeśli późno. Kiwnął głową i odszedł. Klara wzięła kopertę. W środku, oprócz pieniędzy, był bilecik. Sprzedam część gospodarstwa. Spłacę długi na swój sposób. Ty nauczyłaś mnie, że niektórych rzeczy nie da się wycenić. Minęły tygodnie powoli. Klara wróciła do rutyny. Szkoła, chleby, cisza. Ale coś się zmieniło. Myślała o Tomaszu, o jego oczach, o szczerym bólu, który tam widziała. Tomasz z kolei sprzedał 3 sztuki bydła i część ziem, które nie przynosiły dochodów. Z pieniędzy spłacił długi. Gospodarstwo stało się mniejsze, ale należało do niego znowu. Uczciwie jego. Pewnego sobotniego dnia Klara poszła na targ. Zobaczyła Tomasza z daleka niosącego worki z paszą. Wyglądał na szczuplejszego, bardziej zmęczonego. Zawahała się. Potem wbrew wszelkiej logice podeszła do niego. Tomaszu. Odwrócił się zaskoczony. Klaro, cisza. Ty czujesz się dobrze? Zapytała, głos miała cichy. Czuję, a ty? Też. Kolejna cisza. Mogę ci pomóc z tym? Wskazała na worki. Nie musisz. Wiem, ale chcę. Spojrzał na nią z niedowierzaniem. I wtedy kiwnął głową. Wnieśli worki razem do wozu. Pracowali w ciszy, ale była to inna cisza. Mniej ciężka. Gdy skończyli, Klara powiedziała: Zrobię kawę. Jeśli chcesz, możesz wpaść do mnie po niej później. Tomasz przełknął ślinę.
Jesteś pewna? Jestem. Kawa stała się rutyną. Tomasz wpadał w soboty, po targu. Siadali na werandzie, rozmawiali o prostych rzeczach, pogodzie, żniwach, dzieciach ze szkoły. Klara odkryła, że Tomasz potrafi grać na gitarze. Zagrał jej pewnego popołudnia stare piosenki, które śpiewała jego matka. Jego głos był zachrypnięty, ale szczery. Opowiedziała o swoim dzieciństwie, o tym, jak nigdy nie czuła się widziana, o tym, jak emocjonalne zaniedbanie bolało bardziej niż cokolwiek innego. Nigdy nie chciałem, żebyś poczuła się tak znowu, powiedział Tomasz. Głos miał cichy. Ale zrobiłem dokładnie to. Zrobiłeś, zgodziła się Klara. Ale próbujesz to też naprawić. I to się liczy. Podniósł na nią wzrok. Naprawdę się liczy? Liczy się. W następnych tygodniach Tomasz pomagał naprawić szkołę. Wymienił dachówki, naprawił ławki. Klara robiła mu obiad. Jedli razem, dzieląc się historiami i ciszą. Pewnego dnia, gdy naprawiał płot niedaleko jej domu, zaczął padać deszcz. Klara zawołała go do środka. Wszedł przemoczony, a ona przyniosła mu ręcznik. Gdy wziął ręcznik, ich dłonie się zetknęły. I tak pozostały, zastygłe, patrząc na siebie. Klaro, zaczął. Położyła dłoń na jego twarzy. Nadal jestem zła, ale też próbuję zrozumieć. Całe życie będę próbował zasłużyć na ciebie. Nie musisz zasługiwać na mnie, Tomaszu, tylko bądź szczery. Zawsze, obiecał. Zawsze. 3 miesiące po nieudanym ślubie cała wioska plotkowała o Klarze i Tomaszu. Niektórzy uważali to za piękne, inni za absurd, ale oni się tym nie przejmowali. Pewnej niedzieli po mszy Tomasz zaprosił ją na spacer do strumienia. Było coś, co chciał jej pokazać. Gdy dotarli, Klara zobaczyła mały, nowy płot otaczający kawałek oczyszczonej ziemi i pośrodku posadzoną młodą ipę. Co to jest? Nasz początek, powiedział. Naprawdę, tym razem, bez pieniędzy, bez umowy, tylko my. Poczuła, jak pieką ją oczy. Tomaszu, klęknął. Nie miał pierścionka, ale miał prawdę. Klaro, nie mogę zmienić przeszłości, ale mogę zbudować przyszłość. Ze mną nigdy więcej nie będziesz walutą. Będziesz wyborem, każdego dnia. Wybieram cię dzisiaj, wybieram cię jutro, wybieram cię zawsze, zaszlochała. Wyjdziesz za mnie za mąż? Poprosił. Naprawdę tym razem?
Klara uklękła przed nim. Chwyciła go za twarz obiema dłońmi. Tak. I tam, pod czystym niebem i przy dźwięku rzeki, pocałowali się po raz pierwszy. To był delikatny pocałunek, pełen szczerych obietnic. Pobrali się miesiąc później, podczas skromnej ceremonii, tylko z najbliższymi przyjaciółmi, bez zbędnego blichtru, bez kłamstw. Gdy ksiądz zapytał, czy przyjmuje Tomasza, Klara uśmiechnęła się. Przyjmuję z całego serca. A gdy Tomasz włożył jej na palec prostą obrączkę, powiedział: nie zostałaś kupiona, zostałaś zdobyta. 2 lata później życie na wsi toczyło się innym rytmem. Klara nadal udzielała lekcji, ale teraz zajmowała się też ogrodem i zwierzętami. Tomasz pracował ciężko, ale zawsze wracał na obiad. Wieczorami siedzieli na werandzie i oglądali zachód słońca. Sadzonka Ipe urosła. Silna, mocna, pełna życia. Pamiętasz, kiedy ją zasadził? Zapytała Klara, opierając głowę na jego ramieniu. Jak mógłbym zapomnieć? To był dzień, w którym powiedziałaś tak. Uśmiechnęła się. Najlepszy dzień w moim życiu. Pocałował ją w czubek głowy. Mój też. Dzieci ze szkoły nadal ich odwiedzały. Czasem Klara uczyła je na werandzie, gdy pogoda dopisywała. Tomasz pomagał, czytając historię tym swoim zachrypniętym głosem, który tak uwielbiały. Mieszkańcy wsi nauczyli się szanować tę parę. Nie dlatego, że byli idealni, ale dlatego, że byli prawdziwi. Pewnego wiosennego poranka Klara obudziła się z dziwnym uczuciem. Tomasz to zauważył. Coś się stało. Uśmiechnęła się tajemniczo. Chyba będziemy potrzebować kołyski. Tomasz otworzył szeroko oczy. Klara, ty... Pokiwała głową, a jej oczy błyszczały. Podniósł ją w ramiona, zakręcił z nią, śmiejąc się i płacząc jednocześnie. Zostaniemy rodzicami, zostaniemy. A gdy postawił ją na ziemi, chwycił jej twarz w obie dłonie i powiedział: Dziękuję, że nauczyłaś mnie prawdziwie kochać. Dziękuję, że nauczyłaś mnie, jak to jest być wybraną. Na zewnątrz Ipe kwitło. Jego fioletowe kwiaty pokrywały ziemię jak spełnione obietnice. Tam, na tej prostej wiejskiej posiadłości, wśród błędów i sukcesów, Klara i Tomasz udowodnili, że prawdziwa miłość nie rodzi się gotowa. Jest sadzona, podlewana, pielęgnowana, a gdy w końcu zakwitnie, to na zawsze. Jeśli ta historia cię poruszyła, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby codziennie otrzymywać nowe historie. Co zrobiłbyś na miejscu Klary? Skomentuj i podziel się z kimś wyjątkowym.